Chcę państwa tylko przestrzec przed tym, że wasza władza nie będzie trwała wiecznie, a następna władza pójdzie o dwa kroki do przodu. I chcę wam tylko powiedzieć,
Prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę, ponieważ ostatnio YouTube ucina mi zasięgi. Dziękuję Ci, przyjacielu.
mówimy o bardzo delikatnym aspekcie życia Rzeczypospolitej. Mówimy o działalności służb, mówimy o wpływach innych służb na nasze życie. I powstał pomysł w kadencji dziewiątej, że najpierw składająca się z polityków. Założenie było takie, że wszystkie frakcje w parlamencie będą brały udział w tej komisji. To nie zostało zaakceptowane. W związku z tym zamieniono to na naukowców, profesorów, którzy zajmują się historią Rzeczypospolitej na co dzień. To też nie, nie znalazło w Polsce uznania i chcę Państwu powiedzieć, że mam wrażenie, że wiem dlaczego. Dlatego, że po dziewięćdziesiątym roku, roku w Polsce pozostało około trzydziestu dwóch tysięcy agentów wpływu rosyjskich, którzy do tej pory sobie funkcjonują i nikt, proszę Państwa, zdaje się, że nie wie, kto to jest i jak ich w ogóle zdefiniować. Natomiast co do stanowiska Kukiz piętnaście w tej sprawie, proszę Państwa, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego nie powinna zajmować się tylko i wyłącznie wyciąganiem ludzi z łóżek albo wyłamywania szaf czy drzwi, tylko powinna zajmować się bezpieczeństwem zewnętrznym Polski. Powinno się, kontrwywiad powinien zajmować się bezpieczeństwem Polski. I my tu w parlamencie powinniśmy mówić o tym, jak ułatwiać pracę naszym służbom, ale te służby nie mogą walczyć z nami, z politykami, nie mogą walczyć z Polakami, bo oni są od tego, żeby chronili nasze bezpieczeństwo bez względu na poglądy polityczne. I to jest bardzo przykre i tak oczywiste, że trzeba likwidować jakieś ustawy, trzeba pisać nowe ustawy, bo dzisiaj przecież w, w K P R M-ie znowu się komisja, że tak powiem, zawiązała w związku z tym, że tutaj większości do tego inicjatywy nie było, zwołująca byłych i aktualnych oficerów służb, żeby określali, kto jest agentem rosyjskim, kto nie. Proszę Państwa, na litość boską, przecież agentury miejsce jest w więzieniu, a nie ciągłemu łapaniu królika. No, to jest tak, że służby powinny działać kontrwywiadowcze, ale jeżeli już nawet zamykamy dwudziestu paru podejrzanych o szpiegostwo ludzi, to następna władza nie może ich zwalniać, tak jak to miało miejsce w październiku zeszłego roku. No po prostu nie może tak być. I tutaj mam apel do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Nie zajmujcie się, panowie, szczuciem jednych na drugich w Polsce, czy też nie, nie dawajcie się wykorzystywać.
Wykorzystywać panom Bodnarom i innym tylko dlatego, że kariera wam przyświeca. Wam powinna Najjaśniejsza Rzeczpospolita przyświecać i jej dobro. Chrońcie Polaków bez względu na poglądy polityczne. Dziękuję.
Poseł Marek Jakubiak z koła Kukiz piętnaście.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, szkoda, że pana ministra nie ma spraw wewnętrznych, bo ja chciałem mu na jabłuszkach wyłożyć, kiedy prowokacje są po stronie ludzi, a kiedy ich nie ma. Otóż, proszę państwa, na Marszu Niepodległości e, takie prowokacje miały miejsce. Chcę wam przypomnieć tylko, że one miały miejsce wtedy, kiedy wy rządziliście. A kiedy przestały te prowokacje mieć miejsce? Wtedy, kiedy straciliście władzę. A dlaczego dziś takie prowokacje są? Bo znowu rządzicie. Proste? Więc powracając teraz do tematu uchwał, Kukiz piętnaście w piętnastym i szesnastym roku już mówił, że uchwałami nie da się rządzić państwem prawa. I nic się w tej kwestii nie zmieniło. Zmieniają się władze, a sposoby, jak widzę, te same. Chcę państwa tylko przestrzec przed tym, że wasza władza nie będzie trwała wiecznie, a następna władza pójdzie o dwa kroki do przodu. I chcę wam tylko powiedzieć, że naprawdę to grozi samodzielności Rzeczypospolitej i grozi to utratą suwerenności Rzeczypospolitej. Przestrzegam was, dlatego że na Polskę chrapkę mają nie tacy sąsiedzi, jak myślicie. Ci, którzy stroją się w piórka przyjaciół, mogą stać się naszymi wrogami. Polska ma być silna prawem, obyczajami i armią. Polski złoty, polski hymn i, proszę państwa, polska armia. I proszę nie wycierać się polskim mundurem.
Bardzo dziękuję. Wielce szanowny panie marszałku. Proszę państwa, mam dla was złą wiadomość. Pani poseł Kłopotek mówiła tutaj, że jest to budżet trudnych wyborów. Tak, te wybory, które są w maju, są strasznie trudne dla was. I ten budżet to odzwierciedla. Ile byście tu nie kłamali, ile byście tu nie zaklinali rzeczywistości, to pewnej rzeczy już nie odwrócicie. Otóż ludzie w Polsce wiedzą, że kłamiecie. Wczoraj mówili to w Wągrowcu, wczoraj mówili to w Poznaniu, mówili to we Wrześni, mówili to w Olsztynie, na wszystkich spotkaniach, na które tłumnie przychodzą. Dlaczego? Bo widzą wasze kłamstwa. Dwa z brzegu, tylko z tej debaty. Oto nieobecny już tutaj pan poseł Trela z tej mównicy mówił, że nie chcieliśmy sięgnąć po pieniądze z K P O.
Panie pośle Trela, niech pan sobie odwinie tą taśmę, bo pana teraz nie ma, niech pan sobie odwinie. I popatrzy sobie w oczy w lustro. Pamięta pan, jak tu dwa lata temu przyjechała pani von der Leyen, spotkała się z panem prezydentem Andrzejem Dudą, spotkała się z panem premierem Mateuszem Morawieckim, wyszła razem z nimi na konferencję i powiedziała: nie ma przeszkód, pieniądze z K P O płyną do Polski. Co wtedy robił pan poseł Trela? Co wtedy robiła Lewica, także w Parlamencie Europejskim? Natychmiast składała wniosek o odwołanie von der Leyen, bo pieniądze do Polski nie mogą przyjść. Bo pieniądze do Polski nie mogą przyjść. Hipokryci, hipokryci, antypolacy, którzy blokowali przez lata pieniądze dla Polski, szantażowali Polaków, że nie będzie pieniędzy z Unii, a on tu wychodzi i mówi, że myśmy po nie nie sięgali. Ale Polacy to, panie pośle Trela, wiedzą, także w Łodzi, także w Pabianicach, także w Aleksandrowie Łódzkim, także w innych miejscowościach i miastach i miasteczkach, do których jeździmy i tłumnie przychodzą na nasze spotkania, żeby powiedzieć, że przepraszamy, ale rzeczywiście daliśmy się zrobić w balona Treli i innym ludziom z koalicji trzynastego grudnia. Pani poseł Kłopotek, pani tu powiedziała rzeczy nieprawdopodobne. Niech pani zapyta męża, skąd weźmie pieniądze na inwestycje w waszej gminie. Niech pani zapyta, ile tych pieniędzy jest w programach rządowych przygotowanych w ramach tego budżetu również, który tu pani zachwalała, dla gmin wiejskich, dla gmin małomiasteczkowych, dla mniejszych miast. Wie pani ile? Dużo mniej, mniej niż zero. Mniej niż zero. Jedyne pieniądze, które samorządy dzisiaj mają na inwestycje, to są jeszcze pieniądze Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych przygotowanego przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, z Polskiego Ładu Inwestycyjnego przygotowanego przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. To są ostatnie środki, które są realizowane na inwestycje. Niech pani mi spojrzy w oczy, pani Kłopotek, naprawdę. Ostatnie środki, nie ma już żadnych innych. Samorządy zostały ogołocone, mają mniej środków, gminy, gminy wiejskie i te w małych miastach mają mniej środków niż miały w zeszłym roku i będą miały mniej w przyszłym roku. Zero inwestycji. A wie pani, co to oznacza? To oznacza, jak wczoraj mi mówili ludzie w Wągrowcu w Wielkopolsce, niedaleko pani, to oznacza, że mają strach w oczach, bo pamiętają dwa tysiące czternasty rok, kiedy rządziło Platforma Obywatelska z P S L-em i tak samo jak teraz nie zaplanowali nic dla gmin. Żadnych pieniędzy inwestycyjnych na oświatę, żadnych pieniędzy inwestycyjnych na rozwój infrastrukturalny, na nic. Wiecie państwo, jakie było bezrobocie wtedy w Wągrowcu i w powiecie wągrowieckim? dwadzieścia dwa procent. Wiecie państwo, jakie bezrobocie jest teraz, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, odkąd również tam gigantyczne środki inwestycyjne w ramach budżetów przygotowywanych przez rząd Prawa i Sprawiedliwości płynęły do samorządów, również tych małych? pięć procent. pięć procent. Wiecie państwo dlaczego? Dlatego, że inwestycje w szkoły specjalne, w termomodernizację szkół, w sale gimnastyczne również w małych miasteczkach i w małych miejscowościach, w drogi, w chodniki, w infrastrukturę użyteczności publicznej. To są inwestycje, które były przez lata realizowane przez polskie małe firmy. Polskie firmy z Wągrowca, polskie firmy z Jastkowa, polskie firmy z Natalina i z wszystkich innych miejscowości. I te polskie firmy zatrudniały mnóstwo pracowników, Polaków właśnie stamtąd, z tych gmin, z tych powiatów. I te polskie firmy kupowały produkty, kupowały materiały budowlane od polskich przedsiębiorców, żeby budować, żeby rozwijać Polskę. Zostawiacie tę Polskę z niczym. I pani tu wychodzi i mówi, że samorządy będą miały więcej pieniędzy. Które? Trzaskowski? Jaśkowiak? Sutryk? Dulkiewicz? A co z małymi gminami? Co z małymi miastami? Co z miastami średniej wielkości? W biedzie ich zostawiacie, z bezrobociem, z bezrobociem i z dziurami budżetowymi. Tak traktujecie samorządy w Polsce. Tak traktujecie samorządy w Polsce. I to jest skandal, co robicie tutaj, tylko Polacy to widzą. Tak samo widzą, co się dzieje z inwestycjami w oświacie. Dzisiaj szaleństwo. Ministerstwo Edukacji odbiera, odbiera, tylko chodzi, żeby odbierać. Żadnych inwestycji w oświatę. Żadnych. piętnaście miliardów złotych zainwestowaliśmy w sale gimnastyczne, w budowę szkół specjalnych. Zbudowaliśmy kilka szkół specjalnych w ostatnich tylko dwóch, trzech latach. W Kozienicach, w Węgrowie i w wielu innych miastach i miasteczkach. Rozpoczęliśmy budowę kilkunastu następnych szkół specjalnych. Ile szkół specjalnych będziecie budować w przyszłym roku z pieniędzy z tego budżetu? Wiecie państwo ile? Zero. Zero. Bo tyle pieniędzy dajecie na inwestycje w oświacie. Inwestycje w nauce i szkolnictwie wyższym, panie ministrze, na miłość boską. Jak pan się nie wstydzi jechać do tych swoich uczelni i stawać przed nimi? Miliard pięćset milionów złotych z obligacji, które pan premier łaskawie teraz uruchamia w tych dniach, w tych dniach. To wiecie państwo, co to jest? To jest miliard pięćset milionów złotych, które ten sam pan premier i ten pan minister zablokowali w grudniu ubiegłego roku. No wielcy łaskawcy. Dają to, co zablokowali w grudniu zeszłego roku. A niech pan powie, panie ministrze, ile przygotowaliście obligacji na inwestycje w, choćby w Politechnice Poznańskiej. Wczoraj mi się skarżyli, że dalej tych pieniędzy na ten komputer kwantowy nie mają, boście zabrali i nie dali. Tak? To ile przygotowaliście tych inwestycji, tych inwestycyjnych środków w obligacjach na rok przyszły? Powiedzieć panu? Niech cała Polska się dowie. Okrągłe dwa zera. Taki to jest budżet. Budżet biedy, budżet strachu w oczach mieszkańców Polski lokalnej, strachu przed bezrobociem, strachu przed końcem inwestycji. Ostatnie środki, które są dzisiaj inwestowane, to są środki jeszcze z inwestycji.
z rządu Prawa i Sprawiedliwości. Skandal i wstyd. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli państwo naprawdę ten budżet uchwalicie i przedstawicie go prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej zero złotych na wynagrodzenia dla sędziów Trybunału Konstytucyjnego, to państwo nie możecie oczekiwać, nie możecie oczekiwać, że pan prezydent nie skieruje tego budżetu do Trybunału Konstytucyjnego. Dlaczego? Bo ma konstytucyjny obowiązek stania na straży przestrzegania konstytucji. Konstytucyjny obowiązek. Zmuszacie go sami tym budżetem do tego, żeby ten budżet skierował do Trybunału Konstytucyjnego. I ostatnia rzecz, panie marszałku Zgorzelski. Bardzo pana lubię, jak pan wie. Do dwa tysiące piętnastego roku jak ognia baliście się słowo ludobójstwo na Wołyniu. Jak ognia. Przez lata rządzenia nie podejmowaliście tej dyskusji. Baliście się nazwać tego po imieniu. Dopiero w dwa tysiące szesnastym roku to my, mając większość w tym Sejmie, podjęliśmy uchwałę o zbrodni ludobójstwa na Polakach na Wołyniu. I teraz pan, który zabiega o to, żeby te ekshumacje nastąpiły, chce uchwalić budżet, w którym obcinacie I P N-owi siedemdziesiąt milionów złotych? Jak wy chcecie te ekshumacje dokonać? Kłamstwo, hipokryzja, taki to jest budżet. Dziękuję bardzo.
Szanowni